Witam wszystkich w kolejnym odcinku NakNakTV. Dziś pokażę Wam zawartość pudełka od gry Wyścig Odkrywców. Gra jest ze Wspieram To. Od razu się pochwalę, że dostałem taką oto kartkę. No, może słabo widać ostrość, ale jest napisane wszystkiego najlepszego. Z takim motywem Wyścig Odkrywców. Oraz taki kompas. Ok, przechodźmy do sedna, otwieramy pudełko. No, pudełko otwarte. Ok, to co mamy w środku? Ohoho. Taką oto instrukcję z zasadami. Książeczkę w sumie fajna, taka śliska okładka. 23 strony. Ok. Tutaj mamy dodatek i zasady do gry. Wyspa Piratów. Tu są karty pomocy dla graczy. Sztuk dwie. Taka oto plansza. Otwórzmy. Łohoho. Plansza fajna. Taka oto plansza. Połóżmy sobie tutaj na boku. Co jeszcze mamy? Mamy monety. Tutaj mamy różne także monety, chociaż też jakieś różne żetony. Co mamy dalej? Woreczki strunowe, meple, kostkę i jakieś takie kosteczki. A co my tutaj mamy? Tu mamy karty odkrywców, fajne na takim twardej tekturze. Tutaj mamy jakąś małą planszetkę. Karta przygody to jest. Dobra. Kolejni odkrywcy. O, coś mi wypadło. No, jest kilku odkrywców. Tutaj mamy 4 kolory, jakieś też żetony. I karty. Jeden zestaw kart, drugi zestaw kart, trzeci, czwarty, piąty zestaw kart, więc trochę tych kart jest.
Taka oto wypraska. Takie pudełko. I to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.